Dla nas istotą wszystkiego jest to, że mamy wyjść na boisko i zdobyć trzy punkty. Niezależnie od tego, z kim gramy, jaką klasę przedstawia przeciwnik, czy jest dobry, czy jest zły. Naszym nadrzędnym celem, wychodząc za każdym razem na mecz, jest być tak samo odpowiednio przygotowanym, czy gramy z Tomaszowem, czy z Białą Wisłą. Nie interesuje nas nic innego, tylko my. Jesteśmy tak mocni, jak sobie to założymy. Jesteśmy tak mocni, jak to pokażemy na boisku. A nasza moc pochodzi z tego, że jesteśmy drużyną. Trzymajmy się tego jak najdłużej i jak najmocniej. Razem możemy wszystko. I tylko razem możemy być niezwyciężeni. Jedziemy, panowie.
Jak się czujesz po ostatnim występie, gdzie strzeliłeś dwie brameczki?
Dobrze, ale niedosyt, bo czekałem na pierwszego hat-tricka. Wszystko jest przede mną, no są jakieś cele.
Co oznaczała cieszynka e, po brameczce?
Ogólnie jak graliśmy w FIFA zawsze robiłem tą cieszynkę, lubiłem ją. Jeszcze mam w zanadrzu parę, także.
Jestem, e, jestem... Człowieku będę teraz redaktorem, więc no. Pracuje się z poważną
Dobry.
Jeszcze raz leży piąteczka.
Wy? siedemnaście. My się dostaliśmy, będzie na
Na laneczki.
I co, ale tu jestem przyzwyczajony, Michał, masz ten, z tego. Dlatego umówmy się co do jednej rzeczy. Nie możesz być zaskoczony.
Nie, nie, absolutnie.
Absolutnie.
Dzisiaj kolejna brameczka?
Nie, a jak kolejna? Przecież jedną strzeliłem.
Piotrek dzisiaj strzeli dwie.
Dzisiaj
Naprawdę. Myślę, że dzisiaj Piotrek strzeli dwie bramki. I to takie dwie porządne, jak moje palce.
Ale w każdym razie zawsze się chce. Zawsze.
Grać w piłkę nożną.
Jak samopoczucie przed dzisiejszym meczem?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że tu jesteśmy. Zrobiłem sobie kółeczko wokół stadionu, żeby zobaczyć co, gdzie i jak. Bardzo mi się podoba. No i byle ten, byle do przodu i razem po awans.
Brawo! Brawo! Taka zajebista, ten. Trochę smutna, jest dramatu jakiegoś chyba.
Pamiętajcie, że my tu nie przyjechaliśmy zwiedzać i podziwiać. Zrobić robotę i jechać dalej. Pełna mobilizacja, pełna koncentracja, świadomość i odpowiedzialność. Pamiętajcie o jednej rzeczy. Przeciwnik jest ważny, ale to my jesteśmy najważniejsi. My. Bo siła jest w drużynie, panowie.
Jedziemy po zwycięstwo. Kto wygra mecz? Polonia! Gramy!
Daj.
To nie ja, to on polską jeszcze.
Nie byliśmy pewni do końca, czy
Może to już ten wiek, wiesz, może, że nie wszystko słyszysz. Ja też tak mam na przykład, ja słabo widzę. No to co? Panowie, dobrego meczu. Fajnie sobie spróbujcie pograć piłką, ja spróbuję wam nie przeszkadzać i przede wszystkim bez kontuzji. Tak, szanujcie siebie, to ja będę szanował was. No oczywiście mnie też, tak? Zdrowia!
Brawo! Brawo! Ja! Czas, czas! Daj zagrać.
Wyjazd, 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 Kaziu!
Brawo, brawo Jakub, zostaw!
Graj, graj, graj!
Dobra, dużo osób?
Komunikacja, Eryk, hop, jeden! Brawo! Hop, hop! Ej! Ej, ej, tu jest jeden, dwadzieścia osiem, ej!
Krzysiu, lewy masz powiedz mu, żeby tam bez tego, nie? Hop, idziemy! No! Już, już!
Chodź do mnie!
Nic, nic!
Wyjdź, wyjdź! Chodź, plecy! Góra! Plecy!
Brawo! Jedziemy, dawaj, dawaj! Weź, weź, spokojnie!
Wyjdź, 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 wyjdź!
Wracam! Spokojnie, nic! Czas! Nie może tam za plecami wam...
Czarne koszule również za chwilę pojawią się na placu gry.
Tylko zwycięstwo! Brawo, Krzychu! Lechia Tomaszów! Lechia Tomaszów! Lechia Tomaszów!
Dawaj! Dawaj, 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 dawaj do bramki!
Jeszcze, jeszcze! Zostań, zostań!
Jestem, jestem. Jestem. Chodź, Sygi!
Panowie, panowie!
Jedź! Jedź! Jedź!
Do zobaczenia.
Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Dzięki panowie, dzięki!